W środę na terenie gminy Kościerzyna policjanci zatrzymali 48-letniego mężczyznę, który posiadał marihuanę i amfetaminę.
W środę funkcjonariusze KR-u naszych kryminalnych tutaj wykonywali czynności służbowe na terenie jednej z miejscowości na terenie gminy Kościerzyna dotyczące poszukiwania 26-latka, który ukrywał się właśnie przed wymiarem sprawiedliwości. I podczas rozpytywania u 48-latka zauważyli, że ten mężczyzna nie palił papierosów, tylko palił właśnie marihuanę. Tutaj policjanci dokonali też przeszukania mieszkania. Okazało się, że posiadał kilkanaście gram amfetaminy. Mężczyzna trafił do policyjnego aresztu i usłyszał zarzut posiadania narkotyków, za co grozi kara do 3 lat pozbawienia wolności.